Maszerujemy. Wracamy ze spacerku. Trochę się spieszymy, bo muszę zaraz... Nie, najpierw to wypiję kawkę. O, nawłoć. Cudna, cudna. Na razie nie mam czasu zbierać. Lecę dalej. Więc wypiję kawkę. Później muszę skosić wybiegi dla piesków, bo trawa urosła, a przyjeżdża dzisiaj gość hotelowy, że tak powiem, psi. I później muszę wykosić jeszcze, chciałabym bardzo podwórko, bo też już jest duża trawa. A później zjem śniadanie. Bo pieski już jadły, tak? Jadły pieski, tak. Ale pancia jeszcze nie jadła. No i dobrze. I do przodu.